Cześć. Jestem Mike, Mike Kaleson. Do niedawna żołnierz. Teraz jedynie włóczęga uzbrojony w nóż. Świat, jaki znaliśmy, skończył się dawno temu. Ale nie chcę cię zanudzać historią o moim dawnym życiu. Za to opowiem ci, jak sobie radziłem po wybuchu epidemii. Także rozsiądź się wygodnie i posłuchaj. Początek mojej wędrówki ma miejsce przy trzech opuszczonych budynkach. Postanowiłem je sprawdzić w poszukiwaniu podstawowych dóbr, takich jak jedzenie czy picie. Dosłownie po chwili spędzonej w budynku, za oknem usłyszałem jelenie. Niestety, nie tylko ja. Po pokonaniu pierwszego zarażonego musiałem uciekać. Miałem już odpuścić to miejsce, lecz po chwili zauważyłem, że to, co ściągnęło na mnie zagrożenie, właśnie je odciąga. Postanowiłem wykorzystać sytuację i pozbyć się zarażonych. Niestety, ale okazało się, że jest ich więcej. Stwierdziłem, że nic tu po mnie i udałem się na pobliską górę. Korzystając z okazji, postanowiłem, że się rozejrzę. Po chwili zobaczyłem maszt radiowy. Z braku innej opcji wybrałem to jako mój aktualny cel podróży. Po dotarciu na miejsce znów musiałem zmierzyć się z zarażonym. Ten mocno mnie ranił, ale na szczęście nie wdała się infekcja. Po chwili zauważyłem dziurę w ogrodzeniu. Postanowiłem ją wykorzystać, aby dostać się na teren obiektu. Po wejściu do pierwszego hangaru zostałem zaatakowany przez zarażonych. Po uporaniu się z nimi ruszyłem do głównego budynku. Skradając się za plecami zarażonych, przeszedłem na tyły budynku. Wskoczyłem przez okno i zacząłem szperać. Znalazłem tam łopatę. Postanowiłem ją ze sobą zabrać. Uważałem, że dobrze jest zachować jak największy dystans przy walce z zarażonymi. Lecz nie nacieszyłem się nią długo. Chwilę później, podczas przeszukiwania budynku, znalazłem siekierę. Co prawda lekko uszkodzoną, ale postanowiłem ją ze sobą zabrać. Chwilę później mogłem ją sprawdzić w boju. Nie myliłem się. Było dużo łatwiej. Miałem już prawie wszystko, co do szczęścia potrzebne. Potrzebowałem tylko plecaka. Na szczęście los się do mnie uśmiechnął i dał mi właśnie plecak. Chodząc po terenie obiektu, zauważyłem, że główny budynek ma jeszcze jedno piętro. Wszedłem po schodach na górę. Niestety na górze nic nie było. Pokręciłem się jeszcze trochę po obiekcie. W międzyczasie znalazłem trochę amunicji. No i lepiej przygotowanym ruszyłem w drogę powrotną do trzech budynków z początku mojej historii.
Ruszyłem w stronę tylnego wejścia. Niestety chwilę po wejściu do środka zauważył mnie jeden z zarażonych. Zrobiłem co musiałem i ruszyłem przeszukiwać budynek. Znalazłem szafę grającą i wędkę. Wędkę zabrałem, bo dzięki niej będę mógł złowić sobie jedzenie. A szafa grająca po to, żeby sobie podnieść morale w tych trudnych czasach. Gdy już wszystko sprawdziłem, na dole czekał na mnie zarażony. Pozbyłem się go i gdy wychodziłem z budynku, dostrzegłem, że zaczyna się powoli ściemniać. Zająłem się pobliskimi zarażonymi, póki ich widziałem, i udałem się do budynku obok. Postanowiłem, że spędzę w tym budynku noc. W międzyczasie go przeszukam. Podczas szwendania się po budynku los po raz kolejny się do mnie uśmiechnął. Znalazłem broń palną. I tak się składało, że do tej broni palnej prędzej znalazłem amunicję. Znalazłem również różne części garderoby i już nie wyglądałem jak zwykły włóczęga. Rozłożyłem lampkę na podłodze, przyklęknąłem obok niej i tak przeczekałem noc. W międzyczasie w nocy zaczęło padać i jedynym dźwiękiem, jaki było słychać, to był dźwięk deszczu. Do czasu. Okazało się, że ten dźwięk, który słyszałem, to był dźwięk samolotu. To był zrzut. W tym momencie pomyślałem, że naprawdę jestem w czepku urodzony. Nie zważając na warunki pogodowe, ruszyłem w stronę zrzutu, aby dotrzeć do niego jako pierwszy. Góra, na której wylądował zrzut, sprawiała małe problemy. Musiałem ją obejść, żeby znaleźć łagodniejsze wejście.
Potem jak znalazłem wejście na górę, powoli udałem się w kierunku zrzutu. Zbliżając się do zrzutu, wyciągnąłem rewolwer. Wolałem być gotów na to, co mnie tam czeka. Na szczęście byłem tam sam. Nie było tam ani bandytów, ani zarażonych. Ale nie spodziewałem się tego, co znajdę w środku. Zrzut był wypełniony ogromną ilością broni. Do jednej z tych broni była również amunicja. Zebrałem ile mogłem oraz udałem się pod drzewo, aby uchronić się przed deszczem. W międzyczasie próbowałem zorientować się w terenie. Zobaczyłem na mapę i gdy mi się to udało, dostrzegłem, że niedaleko naszego masztu radiowego jest miasto, a raczej miasteczko. Wybrałem to jako mój kolejny cel podróży, lecz niestety generał Pogoda miał inne plany. Musiałem wrócić do budynku, ponieważ nie chciałem przemoknąć, a deszcz się mocno nasilił. Po powrocie do budynku nie zostało mi nic innego jak przeczekać tą pogodę. Przycupnąłem sobie przed wejściem i zacząłem się wsłuchiwać w deszcz. No i z tej strony już do was mówi Hoowlik, nie Mike Kaleson. Słuchajcie, mam nadzieję, że wam się spodobało, dlatego że pierwszy raz chyba robię taką serię właśnie z takim komentarzem. Wymaga to naprawdę bardzo dużo czasu, bardzo dużo ogólnie montażu i tak dalej, więc mam nadzieję, że to docenicie łapeczką, komentarzem, subkiem. I co? No i dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało i widzimy się, słuchajcie, mam nadzieję w kolejnym odcinku i mam nadzieję, że to będzie rozchwytywana seria, na którą będziecie czekać i będziecie mi spamić, kiedy kolejny odcinek. Tak więc trzymajcie się, cześć, cześć i miłego dzionka.